Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu proces dwa siedem Wprowadzenie użytkownika K S E do punktu pomiarowego, umowa sieciowa. Celem procesu jest wprowadzenie nowego użytkownika K S E do charakterystyki punktu pomiarowego i odwzorowanie w charakterystyce parametrów umowy sieciowej zawartej z tym użytkownikiem K S E przez inicjatora procesu. Pod pojęciem umowy sieciowej rozumiemy umowę dystrybucyjną albo umowę przesyłową, albo umowę kompleksową. Dla analizowanego przypadku jest to umowa dystrybucyjna. W portalu użytkownika profesjonalnego jestem zalogowany w roli rynkowej operatora systemu dystrybucyjnego. Z górnej belki wybieram procesy, grupa procesów drugich, usługi sieciowe i migracja użytkowników oraz proces dwa siedem Wprowadzenie użytkownika K S E do punktu pomiarowego, umowa sieciowa. W pierwszej kolejności uzupełniamy pole kod P P, wpisując istniejący w CSIRE kod punktu pomiarowego zgodny ze standardem G S jeden, na którym nie mamy ani zarejestrowanego użytkownika, ani umowy dystrybucyjnej. Następnie wybieramy datę efektywną wprowadzenia. Musi to być od trzech do trzydziestu dni kalendarzowych przed planowanym rozpoczęciem świadczenia usług. W kolejnym kroku wpisujemy wymagane w procesie atrybuty. Możliwość wstrzymania windykacyjnego. Podanie atrybutu jest obowiązkowe, jeżeli typ punktu pomiarowego jest P P E, jak w naszym przypadku. Wpisujemy szacowany roczny wolumen. Przekroczenie mocy umownej. Obowiązkowy, jeżeli nadawcą komunikatu jest O S D oraz atrybut czy odbiorca końcowy ma wartość prawda. Zgoda na udostępnienie rzeczywistego profilu zużycia S E. Jest to atrybut obowiązkowy w sytuacji, gdy inicjatorem jest sprzedawca oraz wybrano odpowiedni typ użytkownika. W naszym przypadku jako O S D nie uzupełniamy. Czy posiada szczególne warunki świadczenia usług? W naszym przypadku nie ma potrzeby podawania, zostawiamy fałsz. Jeżeli prawda, to należy uzupełnić także pole poniżej. Pole I D P O P uzupełniamy w przypadku roli rynkowej sprzedawcy. Parametry tangens fee uzupełniamy, gdy pole ponadnormatywny pobór energii biernej ma wartość prawda. Następnie uzupełniamy pole terminowość umowy, w naszym przypadku umowa bezterminowa, co skutkuje usunięciem informacji z pola termin zakończenia określony w umowie. Podajemy okres wypowiedzenia oraz okres rozliczeniowy.
Pole czy wiele podmiotów uzupełniamy zgodnie z ilością zarejestrowanych użytkowników na punkcie. W naszym przypadku wybieramy opcję fałsz, ponieważ mamy tylko jednego klienta wpisanego w charakterystykę punktu pomiarowego. W kolejnym kroku należy podać dane adresowe klienta zgodnie z informacjami zawartymi w umowie. Najpierw adres korespondencyjny i podajemy wymagane atrybuty. W przypadku adresu korespondencyjnego obligatoryjne jest podanie nazwy adresata. Podajemy także adres zamieszkania klienta zgodnie z informacjami zawartymi w umowie, analogicznie jak adres korespondencyjny. Na koniec podajemy dane klienta: imię, nazwisko oraz numer PESEL. Należy także podać typ użytkownika K S E, w naszym przypadku jest to osoba fizyczna nie prowadząca działalności gospodarczej. Klikamy Zapisz. Jeżeli uzupełniliśmy wszystkie wymagane informacje, klikamy przycisk Prześlij i w prawym górnym rogu widzimy informację o operacji zakończonej sukcesem. Aby zweryfikować, czy wprowadzone informacje zostały przypisane do charakterystyki punktu pomiarowego, sprawdzamy to w danych podstawowych umowy, wyszukujemy punkt pomiarowy w dacie efektywnej i klikamy przycisk Szukaj. Otwieramy punkt pomiarowy i widzimy, że w zakładce Użytkownik, identyfikacja użytkownika mamy od tej chwili przypisaną osobę do charakterystyki punktu pomiarowego oraz w zakładce Umowy figuruje od tej chwili umowa dystrybucyjna w dacie efektywnej. Dziękuję.